Ej, kto to zastrzelił go? Bo ja nie wiem. Tak trochę dziwnie. Tam nie ma nikogo, tu też. No nie wiem. Poczekajmy, może ktoś przyjedzie po nas w sumie. Nie wiem. Ale no w sumie to było podejrzane, że ktoś strzelił go. Tam nie wiem, co tam się odwala. A ja... No i to jest w sumie drugi sezon.
Kolego. Kolego.
Cześć? Kto ty?
Jesteś złodziejem?
Kto ty?
A ty kto? Ty jesteś złodziejem?
Nie, mnie gonił swat, ktoś go zastrzelił.
Czyli ten SWAT był twoim kolegą.
No w sumie tak. Nie wiedziałem o tym.
Ukryty był SWAT.
W sumie o tym nie wiedziałem.
Okej, tutaj co jest niebezpieczne, nie chodź.
Trochę już się nie chcę ci ufać zbytnio. Bo zaraz ty też będziesz. Będzie... No i będzie.
Dla bezpieczności, jeżeli chcesz, to bierz pistolet. Sorry, nie na to kliknąłem. Nie mogę ci dać. Masz.
Dzięki. W sumie by się przydał.
Okej. Musimy teraz wziąć kup hotel.
To jest twój dom?
Wejdziemy w hotel ten.
A.
Bo tutaj jest bardzo niebezpiecznie.
Dzień dobry. Czy mogę kupić hotel? No.
Chodź, mam hotel, chodź. Chodź.
Okej.
Okej, musimy się skryć jak SWAT. Rób się ubranie SWATA, ubierz się.
Okay. Kto to jest?
Kto to jest? To jest ukryty SWAT. Zabić go. Pią. To jest ukryty SWAT.
Czekaj, kto to?
Na pewno.
Wezmę ją i zbanujemy. Wezmę ją. Ała!
Udało się. Okej, to rób się, to chodź do mnie. I rób skin SWAT.
Oczywiście widzowie, to jest... Nie wiem, czy ja już wam mówiłem. Nie pamiętam, mam krótką pamięć. Do tego można się przyznać.
No rób sobie SWATA.
Znowu ona?
Ona już nie może być tutaj. Dawaj, rób skin swata.
Oczywiście, widzowie, przebrałem się. Taki inny skin, żeby mnie nie poznali. Ten napis już mogę usunąć w sumie, bo wam powiedziałem.
Nie rozmawiam z wami. Na razie.
Bo?
Nie.
Okej, nieważne.
Dawaj.
Ale czy coś pan wie o tym, co tu się stało?
Krótki dialog. Okej, to chodź. Chodź. Musimy się skryć gdzieś, na przykład w banku. Tam jest trochę bezpiecznie.
Ja znam jedną kryjówkę, której chyba, no, nie znają jej.
Szybko, to są wszystkie swaty. Bierz kartę.
Ja dupia, gdzie my idziemy? No, zdążyłem.
Hej. Coś długo jadę.
I po co my tu idziemy?
Bierz coś, masz, żeby to rozwalić. A, tutaj idziemy, tutaj. Złam to jakoś.
Przy sobie zawsze mam sikierę.
Nie, kamera! Trzeba to przejść.
Zapraszam, bo otworzyłem. I co teraz?
W każdy moment może ktoś przyjść.
Ciekawe jak.
No, każdy swat może tutaj wejść. Okej, to się da. To idziemy, zrobimy dom. To ty robisz dom. Wychodzimy.
Ale pan myśli, że to jest bezpieczne tak wychodzenie trochę?
Musimy szybko, bo oni mogą tutaj przejść też.
Pana to porwało.
Szybko. Chodź.
Może coś się znajdzie.
Mam. Szybko porwam. Mam dom. Dawaj. Ukryty dom.
Oczywiście widzowie, to jest pod kontrolą.
Nie rozmawiaj.
Bo...
Okej. I tutaj musimy...
Ale...
Jeżeli ktoś przyjdzie jakiś swat, to uważaj. Ja idę zobaczyć, czy nie ma żadnego swata.
Cholera, zaraz... Ja już się kryję, bo wiem, że ktoś przyjdzie. To jest takie... Nie, to jest
Uważaj, tam zostań.
najgorsza kampa. Ale w sumie gdzie można się skryć? W sumie jak tam... Okej, niech będzie już tu, że jestem.
Co to jest? Może to jest nowa baza dla swatów? Zobaczę się.
A kurde.
Może ktoś tutaj jest? Okej.
Nie wiem, czy to jest...
Wow.
O kurwa.
Może ktoś tutaj się kryje?
O!
Jeżeli takie... Ha? Co jest?
Jestem za tobą!
Co jest? Co jest? Chyba, aha, to
Widzę cię na kamerach!
ktoś tutaj chyba przez ten mikrofon mówi do mnie.
Widzę cię na kamerach. Nie uciekniesz nigdzie już.
On gdzieś się kryje. Go tutaj nie ma na pewno. Lecę.
Serio? Tak szybko? A ja tu zostaję. Chociaż pójdziemy spać. O.
Kolego, idę już. Idę już, kolego.
Oho. Chyba kolejny. Mamy broń. Od razu strzelę.
Jestem. Nie było tutaj swatów żadnych.
O kurde, spadł, spadł.
Nie było? To jestem ja przecież.
Ty wyglądasz podobnie.
No bo przecież my się kryjemy od swatów. Patrz. Patrz, mam tą samą broń, którą ja ci dawałem.
Widzisz, wyglądasz podobnie, jak był tu. Czyżby to ty?
Serio. Patrz, to jest ta sama snajpa, z której ja zastrzeliłem swata i uratowałem cię.
No okej. Ale dziwne, był ktoś. Coś... Ej, czekaj. Ej, wgrał nam jakiegoś wirusa.
Ej. Co to jest za swat taki? Okej. Okej, idziemy. Ty masz jakieś auto? Szybkie.
Szybkie. No, otwórz ten włas. Może.
Chodź, chodź tutaj. Oj.
<laughs> Pomocy.
Oj, oj, oj.
Pomóż mi. Dziękuję. Może coś się znajdzie.
Okej, zamyka się. O, ja miałam jedno auto. Chodź, wsiadaj, to jest bezpieczniejsze.
Ale będą nas widzieć w sumie. Więc zostawię im podpuchę. Mają podpuchę.
I lecimy z tego świata.
Oj, oj. Czy prawo jazdy zdawał?
Nie bój się, że ja źle kieruję, ja po prostu nie mam praw jazdy.
To się dziwię jak...
Musimy pojechać do innego miasta, bo tutaj jest niebezpiecznie, jest dużo swatów.
No, trzeba.
No ale tutaj oni coś tam zbudowali, że tam dużo swatów kampi na wyjściu z tego miasta. Tam daleko jest inne miasto.
No.
No to musimy coś zrobić, żeby swatów nie było tak.
Muszę...
Tutaj jest bezpiecznie, swaty tutaj rzadko chodzą. Ja mam swojego tira jeszcze.
Widzowie, czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni.